Jeżeli parkujesz swoje auto w garażu lub hali garażowej umiejscowionych w budynku mieszkalnym, to jest bardzo prawdopodobne, że przez wiele ostatnich lat płaciłeś dziesięciokrotnie wyższy podatek od nieruchomości, niż dopuszczało to polskie prawo. W wyroku o sygnaturze SK 23/19 Trybunał Konstytucyjny orzekł, że obkładanie garaży znajdujących się w budynkach mieszkalnych wyższym podatkiem od nieruchomości z tego tylko powodu, że garaż taki został wyodrębniony jako osobny lokal, jest niezgodne z polską konstytucją. Z tego filmiku dowiesz się, czy nadpłacony w ten sposób podatek można odzyskać, a jeżeli tak, to kto odzyska go bez problemu, kto ma na to jedynie szansę, a kto będzie miał z tym duży kłopot. A na końcu filmu wyjaśnię Ci, co trzeba zrobić, żeby aktualnie już tego podatku nie nadpłacać. Jakim problemem zajął się Trybunał Konstytucyjny? Należałoby zacząć od tego, że garaż zlokalizowany w bryle budynku mieszkalnego pod względem prawnym może przyjmować trzy postaci. Może być po pierwsze wyodrębniony jako osobny lokal, niezależny zupełnie od lokali mieszkalnych, z własną księgą wieczystą. I wtedy najczęściej współwłaścicielami takiej hali garażowej są ci mieszkańcy, którzy zainteresowani są posiadaniem miejsca postojowego. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby współwłaścicielem był ktoś spoza grona mieszkańców. I wraz z udziałem w prawie własności takiej hali garażowej współwłaściciele dostają prawo do wyłącznego korzystania z konkretnego miejsca postojowego. Po drugie, garaż taki może być też pomieszczeniem przynależnym do danego lokalu mieszkalnego. Jest on wtedy z tym lokalem ściśle związany prawnie, a możliwość zbycia samego garażu bez zbycia lokalu mieszkalnego jest mocno ograniczona. I wreszcie po trzecie, garaż taki może być w ogóle prawnie niewyodrębniany jako osobny lokal albo osobne pomieszczenie i stanowić część nieruchomości wspólnej, na takiej samej zasadzie jak klatki czy korytarze. I wtedy najczęściej każdoczesny właściciel danego lokalu mieszkalnego otrzymuje również prawo do wyłącznego korzystania z konkretnego miejsca postojowego. I przez wiele, wiele lat istniał taki oto spór w orzecznictwie. Garaż jest zlokalizowany w budynku mieszkalnym, więc stanowi część budynku mieszkalnego. Więc czy dopuszczalne jest w ogóle takie myślenie, że część budynku mieszkalnego posiada charakter niemieszkalny i co za tym idzie, jest obkładana dziesięciokrotnie wyższym podatkiem od nieruchomości niż samo mieszkanie? I ten spór został rozstrzygnięty przez Naczelny Sąd Administracyjny, który 27 lutego 2012 roku w siedmioosobowym składzie wydał uchwałę, w której stwierdził, że tak, że taki garaż, który jest częścią budynku mieszkalnego, może przyjmować niemieszkalny charakter i należy obkładać go dziesięciokrotnie wyższym podatkiem od nieruchomości niż samo mieszkanie, Ale tylko wtedy, gdy może być on odrębnym od mieszkania przedmiotem własności. Ale gdy garaż jest częścią nieruchomości wspólnej budynku albo stanowi pomieszczenie przynależne do lokalu mieszkalnego, to należy opodatkować go dokładnie tak samo jak mieszkanie, czyli stawką najniższą. I organy podatkowe zaczęły tę uchwałę stosować. Jak ktoś miał garaż będący pomieszczeniem przynależnym do lokalu mieszkalnego albo będący częścią nieruchomości wspólnej budynku, to płacił podatek w takiej stawce jak za mieszkanie. A jak garaż był wyodrębnionym lokalem, no to w stawce dziesięciokrotnie wyższej. I pewnemu mieszkańcowi stolicy prezydent miasta ustalił taki właśnie zawyżony podatek. Od decyzji prezydenta stolicy podatnik się odwołał i przegrał przed organem odwoławczym, złożył skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i przegrał, złożył skargę kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego i tam też przegrał, ale podatnik nie poddawał się i wreszcie złożył skargę konstytucyjną do Trybunału Konstytucyjnego. I Trybunał stwierdził, że nie może być tak, że części budynku jednak mieszkalnego na potrzeby opodatkowania podatkiem od nieruchomości przyznajemy cechy budynku niemieszkalnego i opodatkowujemy go dziesięciokrotnie wyżej. Poza tym nie jest zgodne z konstytucją różnicowanie tak istotne stawek w podatku od nieruchomości w zależności od tego, czy na przykład garaż jest odrębnym lokalem, czy ma własną księgę wieczystą. Myślenie powinno być prostsze. Jeżeli garaż znajduje się w budynku mieszkalnym, to ma on charakter mieszkalny i należy go opodatkować stawkami takimi samymi jak mieszkanie. I co dla tematu tego filmu jest absolutnie kluczowe, Trybunał Konstytucyjny zdecydował, że niezgodne z konstytucją przepisy nie utracą mocy w momencie ogłoszenia wyroku Trybunału, ale dopiero z końcem roku 2024. Jakie są skutki wyroku Trybunału Konstytucyjnego? W polskiej konstytucji zastosowano rozwiązanie znane z systemu austriackiego, gdzie wyrok Trybunału Konstytucyjnego stwierdzającego niezgodność z konstytucją jakiejś regulacji wywołuje skutki jedynie na przyszłość. A to oznacza, że do czasu wejścia w życie tego wyroku przepis, mimo że niekonstytucyjny, normalnie obowiązuje i wywiera pełne skutki prawne. I dopiero stwierdzenie niekonstytucyjności takiego przepisu powoduje utratę przez niego mocy, ale nie od momentu, kiedy rozpoczął on swoje obowiązywanie, ale dopiero od momentu wejścia w życie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. I skutek tego jest taki, że wszystkie decyzje administracyjne, decyzje podatkowe, wyroki sądowe oparte o ten niekonstytucyjny przepis nie upadają automatycznie, tylko normalnie obowiązują. A skoro obowiązują, A my chcemy cofnąć się i zmienić stosunki prawne ukształtowane przez niekonstytucyjny przepis, musimy znaleźć do tego jakąś specjalną podstawę prawną. I taką możliwość daje nam ustęp 4 artykułu 190 Konstytucji, który mówi o tym, że orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego o niezgodności z konstytucją jakiegoś przepisu, na podstawie którego została wydana na przykład decyzja administracyjna, stanowi podstawę do wznowienia postępowania, na przykład postępowania podatkowego, co może nam co do zasady otworzyć drogę do odzyskania nadpłaty w podatku. I ten przepis Konstytucji odsyła nas do przepisów regulujących dane postępowanie. Skoro chcemy odzyskać podatek, to idziemy do ordynacji podatkowej, gdzie w artykule 240 paragraf 1 są wylistowane podstawy do wznowienia postępowania podatkowego. I w punkcie 8 taką podstawą jest wydanie decyzji na podstawie przepisu, o którego niezgodności z konstytucją orzekł Trybunał Konstytucyjny. Kto zatem może odzyskać nadpłatę po wyroku Trybunału? Tu różne grupy podatników będą w różnych sytuacjach. Zależeć to będzie od tego, po pierwsze, jak powstało zobowiązanie podatkowe, a po drugie, jaki jest termin utraty mocy przepisu, którego niekonstytucyjność stwierdził Trybunał. O tym, jak powstają zobowiązania podatkowe, mówi nam artykuł 21 paragraf 1 Ordynacji podatkowej. I zobowiązanie podatkowe może po pierwsze powstać dlatego, że zaistnieje jakieś zdarzenie, z którym ustawa podatkowa wiąże powstanie takiego zobowiązania i wtedy najczęściej podatnik sam jest zobowiązany obliczyć wartość podatku i zadeklarować ją do organu podatkowego, składając właśnie deklarację podatkową albo zeznanie podatkowe. A drugi sposób polega na tym, że podatnikowi doręczana jest decyzja podatkowa, w której to organ podatkowy ustalił wysokość tego zobowiązania podatkowego. I tą różnicę widać właśnie w podatku od nieruchomości, gdzie osoby prawne są zobowiązane same obliczyć wartość podatku i zadeklarować ją do organu podatkowego, a osoby fizyczne przekazują jedynie informacje o charakterze nieruchomości, o powierzchniach gruntów, budynków i na podstawie tych informacji organ sam wydaje decyzję, w której ustala wysokość opodatkowania i tę decyzję doręcza podatnikowi. Natomiast w kwestii utraty mocy przepisu niekonstytucyjnego zasadą jest, że taki przepis traci moc w momencie wejścia w życie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Ale Trybunał Konstytucyjny może jeszcze na podstawie artykułu 190 ust. 3 Konstytucji zdecydować o tym, że wyznaczy późniejszy termin utraty mocy takiego przepisu i z tego uprawnienia Trybunał skorzystał w wyroku dotyczącym garaży. I podejmując decyzję o wyznaczeniu późniejszego terminu na utratę mocy przepisu niekonstytucyjnego, Trybunał najczęściej kieruje się tym, żeby dać ustawodawcy czas, aby ten sam naprawił popełniony wcześniej błąd. Skoro więc istnieją dwa sposoby powstawania zobowiązań podatkowych i dwa rodzaje wyroków Trybunału Konstytucyjnego pod względem terminu, w jakim traci moc obowiązującą niekonstytucyjna regulacja, to musimy rozważyć cztery hipotetyczne sytuacje. I sytuacja jest względnie prosta, kiedy Trybunał nie korzysta z klauzuli odraczającej w czasie utratę mocy obowiązującej niekonstytucyjnego przepisu. Bo wtedy, jeżeli nasze zobowiązanie podatkowe powstaje z mocy prawa, składamy korekty deklaracji podatkowej i występujemy o zwrot nadpłaty. A gdy powstaje poprzez doręczenie nam decyzji ustalającej wysokość podatku, wznawiamy postępowanie podatkowe na podstawie artykułu 240 Ordynacji podatkowej i w ramach tego wznowionego postępowania otrzymamy już decyzję nieopartą o niekonstytucyjny przepis. Ale sytuacja skomplikuje się, gdy Trybunał Konstytucyjny zdecyduje się skorzystać z klauzuli odraczającej i wyznaczy późniejszy termin utraty mocy obowiązującej niekonstytucyjnego przepisu. I wtedy powstanie taki dziwny stan prawny, gdzie przez kilka, kilkanaście miesięcy każe nam się akceptować sytuację, że w systemie prawnym istnieje i normalnie obowiązuje przepis niezgodny z konstytucją. I najciekawiej jest w tej sytuacji tutaj, która notabene dotyczyć będzie zdecydowanej większości podatników nadpłacających podatek od garaży, bo tu podatnik dysponuje decyzją ustalającą zobowiązanie podatkowe. Na pewno przepadły już wszystkie terminy na odwołania, skargi, skargi kasacyjne, więc decyzja jest ostateczna i prawomocna. I żeby w ogóle myśleć o odzyskaniu nadpłaconego podatku, należy najpierw doprowadzić do wznowienia postępowania podatkowego. I na pierwszy rzut oka wszystko się wydaje grać. Idziemy sobie do ordynacji podatkowej, artykuł 240, paragraf 1, punkt 8. W sprawie zakończonej decyzją ostateczną wznawia się postępowanie, gdy została ona wydana na podstawie przepisu, o którego niezgodności z konstytucją orzekł Trybunał Konstytucyjny. A pamiętając, że podstawą konstytucyjną przepisu artykułu 240, paragraf 1, punkt 8 ordynacji podatkowej
Jest artykuł 190 ustęp 4 Konstytucji.
Patrzymy sobie na tę regulację i mamy tu napisane, że orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego o niezgodności jakiegoś przepisu z konstytucją stanowi podstawę do wznowienia postępowania. No ale niestety nie będzie z tym tak łatwo. Istnieje bardzo szerokie orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego i sądów administracyjnych, gdzie mówi się o tym, że gdy Trybunał korzysta z klauzuli odraczającej i wyznacza późniejszy termin utraty mocy obowiązującej niekonstytucyjnego przepisu, a w tym terminie ustawodawca zmieści się i sam ten przepis usunie z porządku prawnego, to nie ma podstawy do zastosowania artykułu 190 ust. 4 Konstytucji, nie ma podstawy do zastosowania artykułu 240 paragraf 1 punkt 8 Ordynacji podatkowej i w konsekwencji nie uda się wznowić postępowania podatkowego. Bo przyjmuje się w takiej sytuacji, że to wcale nie Trybunał Konstytucyjny doprowadził do tego, że przepis został usunięty z porządku prawnego, ale zrobił to sam ustawodawca, który najnormalniej w świecie, jak to robi na co dzień, po prostu zmienił przepisy. No i okej, to wszystko prawda, tylko co właściwie ma z tego wynikać? No bo przepisy, które są podstawą do wznowienia postępowania podatkowego, nic nie mówią o tym, kto i w jaki sposób ma doprowadzić do zniknięcia błędnego przepisu z porządku prawnego. Ma być tylko decyzja ostateczna wydana na podstawie takiego przepisu, którego niekonstytucyjność stwierdził Trybunał Konstytucyjny. Koniec, kropka. Ale i to organy podatkowe nam wytłumaczą i powiedzą tak. My jako organy podatkowe jesteśmy zobowiązani do stosowania prawa. Katalog źródeł prawa jest w Konstytucji i tam nie ma mowy o wyrokach Trybunału Konstytucyjnego. Więc my nie jesteśmy zobowiązani wprost stosować wyroki Trybunału Konstytucyjnego. I dopiero jak wskutek takiego wyroku następuje wyeliminowanie błędnej regulacji z porządku prawnego, to następuje zmiana prawa i ona już nas interesuje. Już to musimy brać pod uwagę. Więc tak naprawdę, wbrew temu, co jest napisane wprost w artykule 240 paragraf 1 punkt 8 Ordynacji podatkowej i w artykule 190 ust. 4 Konstytucji, prawdziwą podstawą wznowieniową wcale nie jest fakt wydania wyroku i stwierdzenia w nim niekonstytucyjności jakiegoś przepisu, ale tą prawdziwą podstawą jest dopiero wyeliminowanie na skutek wyroku błędnego przepisu z porządku prawnego. I dokładnie tak jak w przypadku wyroku w sprawie garaży, jeżeli Trybunał skorzysta z klauzuli odroczeniowej i na pewien czas pozostawi niekonstytucyjny przepis w porządku prawnym i w tym czasie ustawodawca zdąży go wyeliminować, to ten skutek nigdy nie następuje, bo przepis zostaje wyeliminowany na skutek działania ustawodawcy, a nie na skutek wyroku Trybunału Konstytucyjnego. I taki wyrok nie może stanowić podstawy do wznowienia postępowania podatkowego, a skoro nie wznowimy postępowania podatkowego, nie uda nam się uchylić nielegalnej jednak decyzji podatkowej. I podatnikom z tej grupy będzie bardzo trudno ten podatek odzyskać. Nie jest to niemożliwe, dlatego że istnieją polscy konstytucjonaliści, którzy z takim podejściem się nie zgadzają i twierdzą, że w polskim systemie prawnym nie ma podstawy do odmowy stosowania przepisów wznowieniowych w sytuacji, gdy Trybunał korzysta z klauzuli odroczeniowej. Poza tym w sentencji wyroku w sprawie garaży Trybunał nie do końca precyzyjnie ograniczył jego skutki.
Co do zasady, Trybunał ma prawo decydować o tym, jaki będzie zakres na przykład czasowy skutków wywieranych przez jego wyroki, ale musi to być dokonane po pierwsze w sentencji, a po drugie w określony, precyzyjny sposób. I tu Trybunał ewidentnie nie chciał, żeby podatnicy, którzy latami nadpłacali podatek, mieli szansę na jego odzyskanie. W uzasadnieniu wyroku Trybunał argumentował, że dopuszczenie możliwości wznawiania postępowań podatkowych doprowadziłoby do ogromnych problemów dla wymiaru sprawiedliwości, że ci podatnicy co prawda nadpłacali latami podatek, ale te pieniądze przecież gmina, której oni są mieszkańcami, przeznaczała na realizację celów publicznych, więc też jakby z tego korzystali. A poza tym te gminy są biedne i nie należy jeszcze pogarszać ich sytuacji. Tylko że to wszystko znalazło się w uzasadnieniu wyroku, a nie w jego sentencji. A w sentencji Trybunał napisał jedynie, że odroczenie utraty mocy obowiązującej nie stoi na przeszkodzie wzruszeniu orzeczeń zapadłych w sprawie jednej osoby, o której za chwilę powiem więcej. Tylko czy to ma automatycznie oznaczać, że dla wszystkich pozostałych podatników już stoi na przeszkodzie? Przydałoby się według mnie więcej precyzji. Ale spójrzmy jeszcze na sytuację ostatniej, czwartej grupy podatników. Podatnicy ci nie otrzymali decyzji ustalających wysokość zobowiązania podatkowego, ale sami zadeklarowali ten podatek do urzędów gminy. I teraz jak oni będą chcieli odzyskać nadpłatę podatku, to nie muszą wznawiać żadnego postępowania podatkowego, ponieważ wobec nich takie postępowanie nigdy nie było prowadzone. Po prostu złożą korektę swoich rozliczeń podatkowych i zażądają zwrotu nadpłaty. Są oni według mnie w dużo lepszej sytuacji niż podatnicy z poprzedniej grupy, bo nawet jak urząd odmówi im zwrotu nadpłaty i sprawa trafi na przykład przed sąd administracyjny, to przed tym sądem będą oni mogli powoływać się na ugruntowane już orzecznictwo mówiące o tym, że sąd administracyjny może odmówić zastosowania przepisu, gdy zostało obalone domniemanie jego konstytucyjności. A dokładnie taka sytuacja ma miejsce w wyroku w sprawie garaży, bo niezależnie od tego, że Trybunał skorzystał z klauzuli odroczeniowej, to i tak, i tak już w momencie ogłoszenia tego wyroku upadło domniemanie konstytucyjności tego przepisu. I każdy sędzia sądu administracyjnego będzie miał prawo nie zastosować przepisu, którego domniemanie konstytucyjności zostało obalone. A tą jedyną osobą, która nie będzie miała problemów z odzyskaniem nadpłaty, jest ów mieszkaniec Warszawy, w sprawie którego została złożona skarga konstytucyjna. Jemu wprost w sentencji wyroku Trybunał przyznał tzw.
Przywilej korzyści. Jest to prawo do wzruszenia wydanych w jego indywidualnej sprawie ostatecznych decyzji podatkowych, a także wyłączenia wobec niego negatywnych skutków zastosowania przez Trybunał klauzuli odraczającej. Przyznanie tego przywileju korzyści jest związane z istotą samej skargi konstytucyjnej, która, aby była instrumentem efektywnym, musi w efekcie, w razie jej uwzględnienia, doprowadzić do zmiany rozstrzygnięć, czy to wyroków, czy to decyzji, którymi naruszono prawa i wolności skarżącego. Gdyby tego efektu nie dało się osiągnąć, nikt by przecież tych skarg nie składał. A z tego filmu dowiesz się, co należy robić, żeby aktualnie już tego podatku nie przepłacać.